Dobrze. Napiszmy tak. Stawili się oskarżony Michał Woźnicki. Stawili się przedstawiciele mediów. I teraz kogo my tu mamy?
Radio Poznań?
Radio Poznań, Gazeta Wyborcza,
Gazeta Wyborcza.
Telewizja Polska.
Telewizja Polska,
Telewizja WTK.
Telewizja WTK,
Głos Wielkopolski.
Głos Wielkopolski.
Portal w obronie mszy.
A co to jest za portal w obronie mszy, proszę powiedzieć?
Portal informacyjny.
Okay. Portal informacyjny w obronie mszy. Okej, rozumiem, że Państwo wnosicie o umożliwienie rejestrowania obrazu i dźwięku z przebiegu rozprawy, tak?
Tak.
Którzy wnoszą o umożliwienie im rejestrowania obrazu i dźwięku z przebiegu rozprawy. Stawiła się publiczność. Sąd postanowił na podstawie artykułu 357 paragraf 1 KPK zezwolić przedstawicielom środków masowego przekazu na dokonywanie za pomocą aparatury utrwalenia obrazu i dźwięku z przebiegu rozprawy. Okay.
Ja chciałem nagrać na dyktafon, spisać.
Oskarżony wnosi o umożliwienie mu utrwalenia przebiegu rozprawy za pomocą urządzenia rejestrującego dźwięk. I sąd postanowił na podstawie artykułu 358 KPK wyrazić zgodę na utrwalanie przez oskarżonego przebiegu rozprawy za pomocą urządzenia rejestrującego dźwięk.
Sąd, przygotowując się do wydania wyroku, ustalił, że dane o karalności oskarżonego, które zostały zamieszczone w aktach sprawy przez prokuratora, są nieaktualne. Z ustaleń prokuratora wynika, że oskarżony był dwukrotnie karany sądownie, podczas gdy z aktualnej karty karnej wynika, że był karany pięciokrotnie. I celem przeprowadzenia dowodów z aktualnych danych o karalności oskarżonego oraz odpisów wyroków skazujących oskarżonego, sąd postanowił wznowić przewód sądowy, dołączyć dokumenty i dopiero wówczas będzie możliwość wydania wyroku. To jest jedno postanowienie. Po drugie, w dniu dzisiejszym wpłynął wniosek oskarżonego o ustanowienie obrońcy z urzędu. Oskarżony powołuje się na swoją trudną sytuację majątkową, która uniemożliwia mu poniesienia kosztów obrony obrońcy z wyboru. Przedstawił również oświadczenie o stanie swojego majątku i dochodach. Z oświadczenia tego wynika, iż nie posiada majątku ani ruchomego, ani nieruchomego, nie posiada stałego źródła dochodów, pozostaje na utrzymaniu swoich wyznawców i członków rodziny. Utrzymuje się z datków. No, w tej sytuacji z uwagi na udokumentowany wniosek oskarżonego sąd postanowił wyznaczyć mu obrońcę z urzędu w osobie kolejnego adwokata z listy prowadzonej przez Sąd Okręgowy w Poznaniu. Ponadto w tak zwanym międzyczasie wpłynął wniosek oskarżonego o sprostowanie protokołu z poprzedniej rozprawy, przy czym oskarżony tego protokołu nie widział i nie czytał, wobec czego nie wiem, czy ten wniosek jest aktualny, czy dopiero, ale pan nie zna treści tego protokołu, także pan nie wie, o co pan wnosi.
Jest aktualny, Wysoki Sądzie. Ale
Także proponuję, aby pan zapoznał się z treścią tego protokołu i dopiero po jego przeczytaniu podtrzymał ten wniosek, ewentualnie go cofnął.
dobrze.
Dobrze? Taki wniosek można pan składać w każdej chwili. To nie ma żadnego terminu złożenia takiego wniosku, także w ciągu całego postępowania taki wniosek o sprostowanie protokołu może pan złożyć. Jeżeli pan dojdzie do wniosku, że coś się nie zgadza w protokole z tym, co pan mówił, no to taki wniosek zostanie o sprostowanie protokołu rozpoznany. Z uwagi na fakt, że sąd wznowił przewód sądowy celem przeprowadzenia kolejnych dowodów, istnieje konieczność wyznaczenia kolejnego terminu rozprawy. I ten termin sąd wyznacza na dzień 21 maja, godzina 11. Sala, pani Martynka, jakby Państwo widziała dobrze. 13? Tylko mała sala. Dobrze, sala 113. Tak, 21 maja, godzina 11, sala 113. Do tego czasu sąd uzupełni postępowanie dowodowe poprzez te dokumenty, o których mówiłam, czyli aktualne dane o karalności oraz odpisy wyroków skazujących oskarżonego. Dziękuję. To wszystko. Pan zostanie poinformowany, jaki obrońca został panu wyznaczony. Będzie pan miał również adres kancelarii i numer telefonu.
Dobrze.
Będzie pan się mógł skontaktować ze swoim obrońcą.
Dziękuję. Nie miałem możliwości przejrzeć, teraz dobrze, że się mógł.
No, sąd były w poniedziałek, wtorek i środę były do dyspozycji.
Dziękuję. Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Pan Boże zdrowie. A to ja pana zapytam. Pan jest za tym, żeby żołnierze polscy na Ukrainę poszli?
Nie, absolutnie.
No to Bogu dzięki. A pan jest za...
To może teraz ja pana spytam.
Ale chwileczkę, to jeszcze jedno pytanie. Pan krzyżyk nosi. Jest pan za tym, żeby dzieci się z probówki poczynały?
Może ja nie będę odpowiadał na to pytanie, bo to ja zadaję pytanie.
Aha. No to jak pan chce mi zadać, ja sam odpowiada, to pan na to samo pytanie odpowie?
Na które pytanie?
Czy pan jest dzieckiem z probówki?
Pan wybaczy, ale to pytanie jest poniżej jakiegokolwiek poziomu, nie?
Dlaczego?
No dlatego.
To w takim razie miał pan okazję być niezutylizowany w tym doświadczeniu.
A na Ukrainie już pan był jako korespondent wojenny, tak?
Oczywiście, mam rodzinę na Ukrainie, oczywiście.
I Bogu dzięki pan wrócił, bo znam jednego człowieka, co do dzisiaj go nie ma.
Ja chciałem zapytać, czy podtrzymuje pan to, co powiedział pan wcześniej na temat pana marszałka i pana prezydenta?
Wie pan, w polskiej kulturze jest zwyczaj, że jak ktoś pyta, to się przedstawia.
Pan też się nie przedstawił.
Wie pan wie, z kim pan ma do czynienia.
No pan też wie.
Pan jest bezczelny. Jest pan bezczelny.
Proszę?
Ale pan usłyszał. A co jak to prawda? A pan pytał o prezydenta, to odpowiem to, co poprzednio. Jak pan śmie tak mówić, a jak pan śmie tak robić? W Polsce po ulicy chodzą ludzie, którzy odpowiadają za mordowanie ludzi. Powinniście się państwo tym zainteresować.
Ale
Kto wspiera in vitro, popiera mordowanie ludzi.
jak to ma się a propos pana prezydenta?
Kto jest za wysyłaniem żołnierzy polskich na Ukrainę, jest za mordowaniem Polaków. Ja jestem przeciwko. Pan nie? Dziwię się. No. Daj Boże zdrowie. Jedno piętro, ale... A, bo pan ma nowe.